Tutaj mamy opuszczone zoo. Teraz się możemy poczuć jak zwierzak. Na górze ludzie. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj wybieramy się na wycieczkę do Parku Narodowego Brijuni. To są wyspy, które znajdują się tutaj niedaleko naszego kempingu, na którym teraz jesteśmy, blisko Fazany. Jeżeli chodzi o wycieczkę, mamy trzy opcje do wyboru. Możemy sobie wyjść tak naprawdę i kupić zorganizowaną wycieczkę. Te wycieczki sprzedają zarówno przed kempingiem od strony morza, jak i w centrum Fazany. Można kupić taką wycieczkę na pół dnia. One startują mniej więcej koło godziny 9, odbiera Was statek tutaj z portu przy kempingu i następnie zawozi Was na wyspę Brijuni, gdzie potem jest zwiedzanie z przewodnikiem. Jeździ się taką ciuchcią po wyspie, tam się zwiedza Muzeum Tito, ruiny kościoła. Następnie przejeżdża się do mini zoo, jest taki ala park safari ze zwierzętami i następnie wraca się z powrotem do punktu, z którego się wypłynęło. Taka wycieczka kosztuje 45 euro za osobę dorosłą, dzieci do 6 roku życia są za darmo. Ogólnie takich wycieczek jest tutaj bardzo dużo, można je sobie kupić w różnych konfiguracjach, ale mniej więcej tak jak się orientowaliśmy, to tak to wygląda kosztowo i wszystkie są bardzo do siebie podobne. Druga opcja, taka najbardziej elastyczna powiedzmy, to jest zakupienie biletu na prom, który regularnie kursuje co godzinę, półtorej na wyspę Brijuni z pobliskiej tutaj Fazany. Bilet kosztuje 270 kun za osobę dorosłą, dzieci do 6 roku życia nic nie płacą. I tam również jeździmy sobie pociągiem, czyli taka sama jest trasa jak wcześniej, a potem o dowolnej porze sobie wracamy. Czyli jakby po zakończeniu tego programu zwiedzania możemy sobie zostać na wyspie i wrócić sobie później promem, na przykład nie wiem, 21 godzinie, 22, bo do 22 te promy kursują, także mamy pełną dowolność. Trzecia opcja, którą my wybraliśmy, to jest rejs statkiem, najpierw przez godzinę po okolicznych wyspach i potem na 3 godziny jesteśmy wysadzani na wyspie tej głównej, gdzie na własną rękę zwiedzamy wszystkie atrakcje, które się tam znajdują. Wybraliśmy tę opcję ze względu na to, że czytaliśmy w opiniach, że przewodnicy, jeżeli wykupujemy tą wycieczkę taką zorganizowaną, skupiają się głównie na kwestiach historycznych, czyli bardzo dużo omawiają właśnie tutaj kwestie związane z Tito, bo to jest wyspa, na której on miał właśnie taką swoją posiadłość i bardzo dużo wokół tego jest całej takiej otoczki. My ze względu na dzieci no nie zdecydowaliśmy się właśnie na tą opcję zorganizowaną, także jedziemy sobie za chwilkę, rejs startuje o godzinie 16:30, trwa do godziny 21:00. Mamy na miejscu napoje zapewnione, Takie tradycyjne, nie jakieś alkoholowe, tylko takie tradycyjne napoje. I na własną rękę zwiedzamy sobie wyspę przez 3 godzinki. I wycieczka, jaką wybraliśmy, kosztuje za całą naszą rodzinę 600 kun, właśnie za te atrakcje, o których wspomniałem. Jesteśmy już na przystani, oczekujemy na nasz statek, a za mną widać właśnie te promy, które są jakby te oficjalne, takie, które pływają na Brijuni. To jest właśnie taki prom, jak tutaj stoi i on płynie 15 minut. Ruszyliśmy, słuchajcie, na naszą wycieczkę. Jak widzicie, za nami nie ma zbyt dużo ludzi, także cieszymy się, bo statek nie jest w pełni wypełniony. I zostawiamy za nami przepiękną Fażanę.
I fale!
I'm out of time. I'm sick of love songs. I'm tired of this. And I wanna tell you straight just like it is. You're watching me like you're wanting me, but you're still holding back, still holding back. Honestly, you're annoying me with the way that you keep playing. Show me your love like it is, like it is. Bend open my heart like you're fearless. Steal all the gold you can get, you can get. Show me your love, leave me breathless, breathless.
Jesteśmy już na wyspie Brijuni. Rejs trwał troszeczkę ponad godzinę. Dostaliśmy jakieś tam napoje i jak przypływacie, to znajdujecie się w takim miejscu przy takim pięknym hotelu. Tutaj stoją te meleksy do wypożyczenia, a my sobie idziemy zobaczyć mapę. Na tej wyspie Tito spędzał swoje urlopy. Są tutaj bardzo luksusowe rezydencje. Idziemy sobie teraz w stronę muzeum, gdzie są różne cenne pamiątki po dyktatorze tutejszym. Tutaj mamy jakiś bardzo ładny kościół, także idziemy wszystko sobie obejrzeć. Ogólnie jest bardzo fajna roślinność tutaj. O, ale nierówny tutaj asfalt.
Ja chcę na tamten pień.
Dobra, idziemy. Tutaj mamy kierunkowskazy. Doszliśmy właśnie do Muzeum Tito. Tutaj jest jedną z większych atrakcji jego Cadillac, który tutaj urządzał sobie przejażdżki po wyspie oraz woził różne osobistości, które odwiedzały go w tych apartamentach tutaj. Kiedyś była opcja właśnie, że można było do środka wejść i sobie zrobić zdjęcie w środku.
Tutaj wchodzimy do części, gdzie są powypychane różne zwierzęta egzotyczne, ponieważ Tito miał właśnie takie hobby, że kolekcjonował takie różne zwierzaki.
Mama. Mama.
Dostawał od różnych osób i to są wszystkie zwierzęta, które tutaj były w ogrodzie. To nie to, że sprowadzone z afrykańskich krajów, tylko te, które były w ogrodzie, potem po śmierci zostały wypchane. Zobacz, Piotruś, jakie gepardy.
W czasie polowania na małe koziczki, tak?
Kiedyś tu,
Antylopy.
Antylopy.
mama, kiedyś tu były?
Mhm.
Na wolności też.
No wniosek z tego, że były.
Piotr, te, co tutaj są zwierzęta, one tutaj kiedyś były. Właściwie ten pan Tito dostawał je na przykład od różnych osób i gdzieś jest wpisane, od kogo dostał jakie zwierzę.
O, ten lew to robi wrażenie, co? Jaka grzywa.
Mhm. No.
Kiedyś tu był.
Z tego miejsca pozdrawiamy nie do zajechania, ponieważ widzieliśmy wasz odcinek z pociągiem Tito, także jesteśmy trochę tematycznie. Pociągu wam zazdrościmy, a tutaj pokazujemy willę Tito, także wszystko w tym temacie się kręci. Po drodze napotkaliśmy wycieczkę, to tak naprawdę każde miejsce jest omawiane i to trwa i trwa i trwa. Jak jesteście na własną rękę, to po prostu zobaczcie, nikogo tutaj obok nas nie ma i można sobie wszystko zwiedzać według własnego tempa. I o to nam chodziło. To jest taka maleńka sarenka.
Ojejku, Bambi. Flamingi. I tygrys.
Jaki tygrys, ojejku. Widzisz, Piotruś, jaki tygrys? Ale wygląda to bardzo wszystko realistycznie, co?
Mhm.
Mhm.
Jakby one prawie były żywe.
Mhm. Tylko one kiedyś były złe.
Idziemy.
No były. A tu misie, ojejku, nawet misie nie ominęli.
Misie małe.
I czarna pantera.
Ale jesteś pewna, że one tutaj wszystkie żyły? Nie możliwe, że wszystkie tu żyły.
Ale
Przecież to jest mała wyspa.
co?
Mała wyspa to wszystkie by te...
Ale stopniowo tutaj jak miał to przez kilkadziesiąt lat. I miał, wiesz, hobby, jak wszyscy słyszeli o hobby, chcieli się podlizać, no to...
No tak. O, orangutany nawet.
To jest najsmutniejsze. Słucham?
Teraz wchodzimy na drugie piętro muzeum, gdzie są pamiątki po Tito. Tak wyglądało to ten pan. Niby taki sympatyczny, a tyle zła uczynił, no.
Tutaj mamy spotkanie z Fidelem Castro, z Arafatem.
O. I ta słonica żyje do tej pory.
Karmi lwa.
Ona jest w safari.
O, tu jest, tak, ta słonica jest w parku safari i można ją jeszcze zobaczyć.
A tam co pan robi?
Jaguara głaszcze.
Dostaliśmy taką mapę i my płynęliśmy, ogólnie jak tutaj jest wyspa Mali Bruni, żeśmy opłynęli ją, przepłynęliśmy tutaj przez ten przesmyk i tutaj zatrzymaliśmy się w tym porcie. Teraz byliśmy tutaj przy szóstce, przy muzeum właśnie, ten co byliśmy Tito. A teraz idziemy tutaj w stronę 19, czyli na papugę. A tutaj na końcu jest Zoo Safari. Tutaj jest około 4 km, żeby iść na piechotę. Można sobie wypożyczyć właśnie takiego meleksa elektrycznego. On wychodzi mniej więcej 200 kun za godzinę, czyli bardzo drogo. Można wypożyczyć sobie rower. Rower kosztuje bodajże 40 kun za godzinę. Można jeszcze do tego taką przyczepkę sobie dla dzieci wziąć. Łącznie cały zestaw 70 kun za godzinę, także też tanio nie wychodzi. A dodam, że nie można tutaj przepłynąć na przykład z własnym rowerem, bo za to, znaczy można, ale jest też ogromna opłata za to, praktycznie w cenie wypożyczenia, więc się nie opłaca, a wózki dziecięce są za darmo, także można brać bez problemu. Wydaje mi się, że źle poszliśmy, bo mamy tutaj pole golfowe. Pierwszy raz jestem na polu golfowym, ale wiesz co, Danusia, tu nic nie ma o papudze.
Prosto jest.
Jednak idziemy dobrze. Jest kierunkowskaz na Koki, czyli idziemy tutaj, a śmiesznie, bo tutaj w ogóle żywej duszy nie ma w tym miejscu, gdzie jesteśmy. Nikt nie gra w golfa, w ogóle na tej wyspie jest kilka hoteli i można również pograć w golfa. Jest bardzo dużo pól golfowych, właśnie są te wózki golfowe, meleksy, można podpłynąć swoim jachtem i pograć, nie?
Meleks. Podpłynąć jachtem pewnie za opłatą, albo jak się jest gościem jakimś, bo tak to ogólnie nie można za bardzo łódkami.
Znaczy tak, nie, no ale to pewnie można się dogadać. Jak masz pieniądze, wszędzie się dogadasz.
To jest taki argument.
To jest argument nie do przebicia. O, a kuku? O. <laughs> Jania się przestraszył. Papugi.
Wszyscy jej kochają cały.
Mhm. Kokają, a może to nie ona? Może to nie ona.
No, to, no jak nie?
Na tej wyspie jest bardzo spokojnie. Mimo iż ci turyści tak naprawdę przyjeżdżają tutaj dosyć licznie, to rozjeżdżają się po całej wyspie, więc tych ludzi naprawdę tutaj mija się niewiele. Ogólnie jest cisza, spokój. Powiem szczerze, że no, nie dziwię się, że Tito wybrał sobie tutaj to miejsce na Taki letni wypoczynek, bo jest tutaj troszeczkę niższa temperatura niż na lądzie, który jest blisko. Jest tutaj dużo takiej roślinności, takiej troszeczkę rodem z Afryki, bo Tito też sobie zażyczył, żeby to mniej więcej tą wyspę w ten sposób ukształtować. Właśnie takie rośliny tropikalne, zwierzęta egzotyczne, także to wszystko było zrobione właśnie po to, żeby też móc sobie tutaj zrobić taką enklawę. On tutaj wybudował sobie 3 wille, spędzał przynajmniej kilka tygodni tutaj na tej wyspie, zapraszał tutaj różne szychy, przywódców międzynarodowych, jak widzieliście w muzeum, i było ich naprawdę sporo tutaj. Także to wszystko w tym miejscu się odbywało.
Salenka na polu golfowym. Salenka.
Sarenka na polu golfowym.
Z przodu.
W którym miejscu? Ja nie widzę.
O tam.
A jest, faktycznie. Właśnie tutaj to miejsce też słynie z tego, że przechadzając się tutaj tymi różnymi alejkami, możemy natrafić właśnie na wolno latające sarenki. W ogóle to tutaj jest takie jakby opuszczone zoo. Jest dużo takich opuszczonych wybiegów. Widać, że tutaj kiedyś były trzymane zwierzęta. Tutaj widzimy, jest jakiś wybieg. Tutaj jakaś klatka. Idziemy teraz na wybieg opuszczony. Taką tajemną, zobacz, tutaj wchodziły zwierzaki. Zobacz, tu były klatki. Jest bardzo ciemno. Tutaj były dzikie zwierzęta, wiesz? I tutaj jesteśmy na wybiegu. Zobacz, Piotruś, widziałeś coś takiego?
Ja bym chciała się w tygrysy bawić, tak?
No, ale powiem ci, że tu jest tak strasznie trochę, nie? Piotruś?
No.
I zobacz, i tutaj było przejście do drugiej. Tutaj w ogóle jest taka nora. Widzisz?
Myślisz, że jakie zwierzę tu mogło być?
No, nie wiem.
Może niedźwiedzie były.
Tu było przejście na drugi wybieg.
A tu mogły być...
Chodź, idziemy. Normalnie urbex mamy dzisiaj. Zobacz, tutaj też jest taki tunel. Tam z tyłu jest przejście. Normalnie, Piotruś,
Jakie tu mogło być zwierzę?
niesamowite przeżycie, co?
Jakie tu mogło być zwierzę?
Tutaj mieli stawik.
A jakie tu mogło być?
Misiu, nie wiem. I zobacz, tu jeszcze się idzie niżej. Tu było takie przejście do jeszcze jednego wybiegu. Tu jeszcze są jakieś wiadra. No, bardzo to jest ciekawe.
Ja tu jesteśmy, zobacz, Piotruś. Tu był wybieg dla lwów, myślę, wiesz?
Ale lwy nie mają stału.
Nie mają lwy stawu.
Bo nie...
Ale zobacz, mają takie groty. Tu się chowały. Teraz się możemy poczuć jak zwierzak. Na górze ludzie.
Ale mama nas woła.
Co tak podziwiacie tutaj?
Dzieci się stygrysiły.
Gdzie są dzieci? Gdzie są dzieci? A jak tu ładnie! <laughs> Się wywalił. Tata się wywalił, wpadłem na murek. Tak się cofałem, cofałem.
Ojoj, oj, oj, oj.
Okulary zgubione, telefon zgubiony. No to mater Deus. Tak się tych lwów przestraszyłem. O, leś. Dobrze, że się nie poobijałem.
Noga cała?
Cała.
No teraz ja specjalnie.
No.
O!
<laughs> Tak tata właśnie walnął się. Tak się tata walnął.
Auć, au, przestań!
Dobra, idziemy do starej oliwki. Ile ona ma lat?
1600.
1600 lat oliwka.
Mhm.
Idziemy. O, tutaj pokazują, jakie tu są zwierzaki.
Widzieliśmy.
Czyli tak, widzieliśmy to, widzieliśmy zająca.
Tylko nie widzieliśmy czarnej wiewiórki.
Kto widział, ten widział.
I to?
Wiewiórka i to jest struś.
Nie.
Nie struś, tylko ten.
Paw.
Paw.
Ale nie widzieliśmy tego. Wiewiórki nie.
Wiewiórki na pewno gdzieś są na drzewach. Dobra, tutaj mamy taki ładny kościółek Świętego Rocha, a tam przed nami jest najstarsza oliwka.
Tata, ścigamy się. Ścigamy się.
1600.
Tata, ścigaj się.
No to biegnij, biegnij.
A ty?
Ja nie mogę biec, ja nagrywam. <laughs> Jestem kontuzjowany po wypadku. Świetnie. I jak wam się podoba ta oliwka? Ale ma pień, co? Oliwka 1600 lat.
Tylko sypać kolor.
Ja nie, tam nie idziemy.
Za nami 1600-letnia oliwka, a my idziemy przed siebie, gdzie widzimy piękną aleję piniową. Robi się już powolutku ciemno, a jeszcze przed nami ogród botaniczny, taki śródziemnomorski, bardzo ciekawy, z egzotycznymi również roślinami. Zobaczcie, jaka piękna aleja piniowa.
No,
<laughs> Patrzymy na mamę!
Ale patrzymy na mnie.
I doszliśmy, słuchajcie, do ogrodu śródziemnomorskiego na Brijuni. Jest tam 170 gatunków różnych egzotycznych roślin. O, już tutaj chłopcy są przy hotelu dla owadów. Cieszymy się, że jeszcze jest w miarę widno, bo to jest taki właściwie jeszcze jeden z takich punktów, które tutaj trzeba obejrzeć na Brijuni. A zobaczcie, jak tutaj jest pięknie. A tam chodzi paw.
And I kinda feel like calling, but it's too late now. I just miss you.
Robi się już powoli ciemno. Mamy jeszcze godzinę do odpłynięcia naszego promu i idziemy jeszcze na taki spacerek 2-kilometrowy wzdłuż wybrzeża, zobaczyć taki punkt widokowy i takie piękne wille, które można sobie ogólnie wynająć, w których kiedyś mieszkali goście Tito, a obecnie można po prostu sobie wynająć, bo są tam zrobione apartamenty. Także idziemy jeszcze to zobaczyć, to już jest nad samym morzem. Mam nadzieję, że jeszcze będzie w miarę widno, także idziemy. Doszliśmy jeszcze do takiego fajnego punktu widokowego na szczycie góry, gdzie można się wdrapać i zobaczyć widok z góry. Na górze piękny widok na Fażanę.
Fernanda.
Ładnie.
I cały las.
Słuchajcie, jak widzicie, zrobiło się już bardzo ciemno. Także darujemy sobie tę willę, bo jeszcze mamy kilometr do nich, a jest już naprawdę ciemno. Idziemy powoli w stronę portu, gdzie odpływa nasz statek. Mamy jeszcze mniej więcej około 45 minut do odpłynięcia. Wiem, że w ogóle mnie nie widzicie, ale cóż mogę zrobić? Ciemnica nastała. Idziemy taką oto ścieżką przez las i niedługo odpływamy z tej pięknej wyspy. I doszliśmy nad morze. Ale tu ładnie. Jeszcze wyszliśmy do muzeum, takiego szybko już, które jest do 20:30 czynne w samym porcie już. To jest takie ogólne o tutaj o miejscu. I mamy na przykład stopę odbicie dinozaura T-Rexa.
T-Rexa.
Chyba nie.
A to?
Tutaj na przykład jest mapa wszystkich wysp, które składają się tutaj na archipelag Brijuni. Tutaj widzimy właśnie różne wyspy. Tutaj zobaczcie, na przykład jest taka wyspa w kształcie rybki. Nazywa się Gaz. O, ona jest tutaj, w tym miejscu. A my płynęliśmy rejsem tutaj wokół tej wyspy. No, wyszliśmy, bo już zamknęli. Tutaj mamy jeszcze przepiękny hotel. Właśnie na wyspie Brijuni, tuż przy przystani, a tam już widać nasz prom, do którego się za chwilkę udamy.
Dobrze?
Mama, tam je.
Jest już poranek następnego dnia. Wróciliśmy wczoraj bardzo późno, ogólnie było już ciemno, więc nie dało się nagrywać. Także podsumowanie wyspy Brijuni nagrywam właśnie w tej chwili z rana. Słuchajcie, ogólnie nam się strasznie podobało. Bardzo fajna wyspa, zupełnie taki inny klimat i jak tam się płynie, to trzeba oczekiwać takiego relaksu, takiego odpoczynku trochę od cywilizacji, dlatego że tam ogólnie jest mało ludzi. Kręcą się ludzie tylko na motorkach, na tych rowerkach i meleksami. Nie ma tam żadnych aut spalinowych praktycznie, więc cisza, spokój. No nam nie udało się być na tym Zoo Safari. Tak z perspektywy uważamy, że najlepszą opcją w ogóle, żeby zwiedzić tą wyspę, jest kupienie biletu na prom, ten oficjalny taki, przemęczenie się powiedzmy z tym przewodnikiem po tych muzeach, żeby właśnie sobie móc pojechać potem tą kolejką na to Zoo Safari i dopiero później oddzielić się od grupy i sobie we własnym tempie wszystko zwiedzać. Także wydaje mi się, że taka opcja jest po prostu najlepsza. My mimo wszystko jesteśmy bardzo zadowoleni z wizyty w tym miejscu. Te 3 godziny były wystarczające, aczkolwiek jakby była godzina jeszcze dłużej, gdzie byłoby widno, to na pewno byśmy mogli troszeczkę fajniej sobie ten czas rozplanować, chociażby na ten punkt widokowy, gdzie byłoby po prostu troszeczkę widniej i więcej byłoby widać. Ale ogólnie miejsce bardzo polecamy, jest tam naprawdę super atmosfera i jak będziecie tutaj w okolicach Puli, to właśnie z Fażany są bezpośrednio rejsy tym promem i warto rozważyć tą opcję. Biuro jest czynne od to sprzedaży biletów oficjalnych na prom jest czynne od godziny 8 do 21. Także bardzo Wam dziękuję za to, że byliście z nami na tej pięknej wyspie. Zapraszam Was jeszcze na kolejne oczywiście odcinki tutaj z Chorwacji. Jak Wam się podobało, dajcie łapkę w górę i do zobaczenia niedługo.